Witam wszystkich, tutaj BIPTOA,
Oraz Qolths. Mamy dzisiaj dla was grę na mapie Przełęcz moim JagdPantherem.
czyli dla odmiany Tank Destroyerem. Jakby ktoś nie wiedział.
Tak, niszczyciel czołgów na tej mapie.
No, całkiem przyjemna mapa.
Tak, niszczyciel czołgów na tej mapie.
O, tutaj jakiś...
Najwyższy tier niszczyciela czołgów, tylko
Znaczy na mapie, no na mapie, tak.
T20. Tak. Znaczy z JagdPanther, nie, mówię, że u mnie jedyny jaką. Jednym z najwyższych na mapie i u siebie jako jedyny, więc trzeba zająć spokojne miejsce do bronienia się.
Mhm. No widzę, że ty najbardziej wysunięty jesteś, wszyscy za tobą.
Tak, czekałem na moich,
Tu jakiś z tobą X trójka.
ale widziałem, że IS-3 przyjechał, więc my tutaj tak zasłonił.
O, zasłonił ci tutaj.
Próbowałem się obrócić, ale za wolno.
No. Tutaj trochę kiepska akcja z tym AMX-em.
Nie no, nic specjalnie nie mogłem zrobić, zdarza się. Dlatego mam 850 życia.
No ale
Nie rozwalił mi niczego ważnego.
na szczęście żadnej arty nie ma, niczego.
Ta arta by z tego miejsca nic nie zrobiła. Za górką.
Z górki... Tutaj czasami mam zasięg, powiem ci. Do wyższych czołgów trafiasz. No, JagdPanther jest niższy.
Dobrze. Poza tym nie celowałby raczej we mnie.
No. O, ale pudło. Taka trochę gra.
To raczej 50 na 50 to był taki strzał.
O, to było trafione. To było już takie dużo trudniejsze technicznie, strzała trafiony. No to pudło. W co ty mu trafiłeś, że nie przebiłeś?
No dobre kąty mam. 76 armora, ja mam 203 penetracji.
No właśnie dlatego się dziwię, ale to faktycznie chyba Nie fart, nie fart.
Nie fart. Nie fart.
No nie, coś tego też nie możesz w niego trafić zupełnie.
Bo mi tak wyjeżdża. Nie wiem.
O, to dobry gracz, dobry gracz. 32 HP, więc nawet odprysk by go zabił.
Tam dobry gracz. Nic nie robi.
Za wysoko celowałeś ewidentnie.
Innego wyboru nie miałem.
No tak, no.
Nie mogłem podjechać, no bo z prawej strony cały czas tam celowali w nas.
No, nareszcie. Kto tam celuje?
Tak. No cały czas tam ten, tak, TT25, ten E75 miał problemy obok mnie.
T25. No, słyszę, już chyba nie żyje.
A IS pojechał, jak nie żyje, 96%.
Aha, no dobra, S75, pomyliło mi się. Po dźwięku próbowałem poznać, no przepraszam.
To nie Light Traktor jak na twoim poziomie.
Aha.
<laughs>
Zabawne. Traktor OP też jest. Tam Czekaj.
Zdarzają się traktory.
Na jednym procencie Tiger P, Tiger 2 i typ. O, już wracamy do ciebie.
Z AMX wyjeżdża.
Nie, ja nie nudzą gry Tank Destroyer, jakoś za wolno dla mnie trochę. Jednak
Trzeba mieć cierpliwość, ale Tank Destroyerem możesz dużo zrobić.
dużo możesz zrobić, ale za bardzo musisz się chować.
Tak, trzeba zająć dobrą pozycję taktyczną.
Mhm. A twoje miejsce jest szczerze takie średnie.
I dobre jest. Nie mogą mnie z prawej strony strzelać.
Dobra. No tyle, że tak.
E75 dla mnie skautuje tego wszystko wyżej, a ja jestem schowany za krzakiem i... Znaczy troszeczkę słabiej mi widać.
O, to było ładne trafienie. No on ciebie też ładnie. Liczył, że ciebie jeszcze trafi, tak, w trakcie przodowania.
Jakiego przeładowania? To ma mix. On nie ma przeładowania. On ma 4 strzały.
No mówię, że...
<laughs> Tak, myślał, że ja mam krótsze, znaczy dłuższe.
No tak, ale w czasie twojego. Dłuższym, tak, tak.
Ale mam do niego ten, jak to się nazywa, dosyłacz pocisków i wentylację, więc szybkość przeładowania jest maksymalna i 100% załogę.
No. Trafisz? Za wysoko.
No nie wiem, tego KW3 to trudno, ale tam Tiger się wysunął.
Zupełnie ten Tiger stoi tak bez sensu.
No myślisz, że go nie przyuważymy. To
No i już zniknął.
trafienie krytyczne.
Tak. Nie, ale polski dubbing w tej grze jest zaskakująco dobry.
Moje ulubione.
Na przykład dla porównania sobie słuchałem niemieckiego, licząc, że będzie fajny, to po prostu zawiodłem się.
Tak, polski dubbing jest bardzo fajny, mi się podoba. Nie ma za bardzo jakichś takich topornych wyrażeń.
A niektóre są nawet takie całkiem fajne, jak mój Cion.
Tak, tylko dla mój on mam polski dubbing.
<laughs> Tak.
<laughs> Mój Cion. <laughs>
A ty już się też zacząłeś nudzić?
Nie, czekałem na tego Tigera. A po prawej nic nie mogłem zrobić, bo jakbym wyjechał od razu by tamten Tiger mnie zdjął. Gąsienica i po mnie.
No właśnie, takie.
Musiałem czekać, aż E75 coś zrobi.
Dlatego. No tam na czacie widziałem, że piszą na niego, że noob.
Znaczy on tam, jakby pojechał do przodu, to by go właśnie ostrzelali z każdej strony, ale teraz już z prawej za bardzo nie zrobił, więc mógł tak jak ja podjechać trochę do przodu.
No, mógł, mógł. No, to T50 to nie wiadomo, co zrobiło.
No nie wiem, co chciał zrobić temu KW3.
Aha, ja się zastanawiam, gdzie ten Tiger stoi i dopiero po chwili, że to tam jest taki wjazd.
Tak, w gąsienicę trafiłem.
No, to ładnie, to ładnie. Chyba nie ma naprawy tu zaraz.
Już czwarty strzał w niego trafiłem, ogólnie. Trzeci teraz.
No to ładnie, ładnie doświadczenie będzie.
I taki strzał.
O.
Silnik.
No to było ładne.
Tak, i całe życie Tigerowi. Ładnie. Taka gra typowa dla Tank Destroyera.
Mhm.
Czyli bronić się w jednym miejscu, twoja drużyna naciera gdzieś indziej i jak drużyna sobie radzi, to można coś pusznąć.
Tylko drużyna nie w ogóle linię i jedynkę w ogóle nie bronili.
I z 3 tam pojechał ten wcześniej, co był obok mnie.
No tak, no ale jeden. No chodzi mi w tym sensie, czy to takie nietaktycznie było.
Znaczy tam więcej ich było, tylko poginęli, tak? Tylko reszta przeciwnika wiedziała, że potrzebują posiłków po prawej stronie i się wrócili.
No, no.
A przynajmniej tak mi się wydaje.
No ja nie wiem, właśnie żałuję tego, że bo w ogóle replaye w WoT są bardzo dobre, szybkie, mało ważą, ale nie można przewijać przód tył. Znaczy przód można, ale do tyłu to jest minus. I koniec gry, GG.
Tak, no to też mi się nie podoba. Co chwilę muszę ładować.
No właśnie. No, ciekawa gra, taka klasyczna Tank Destroyerem, trochę spokojniejsza, ale jednak 3 kile.
Tak. Dla urozmaicenia trochę
Inny czołg.
powolnej gry, powolnego snajpienia.
Tak. No dobrze, to chyba dziękujemy za uwagę i to tyle.
No, miłego dnia.
Na razie.